To witam Was wszystkich. Teraz oferta z kartą Moja Biedronka od poniedziałku trzydziestego października. I zobaczcie, że już na pierwszej ofercie mamy dwa sześćdziesiąt dziewięć przy zakupie sześciu mlek wypasione trzy i dwa procent. Normalnie kosztuje cztery złote, więc złoty trzydzieści na kartonie. Polecam. Dalej, jeśli chodzi o mięso, dwanaście złotych, a nie siedemnaście, łopatka wieprzowa bez kości. I tutaj limit dzienny, pamiętajcie, sześć kilogramów na kartę Moja Biedronka. I to są oferty, które teraz prezentuję, trzydziesty, trzydziesty pierwszy, więc poniedziałek, wtorek. Kaczka świeża bez podrobów, dziesięć złotych za kilogram, a nie siedemnaście, jak tutaj podają, też jest limit, jak widzę, sześć kilogramów na kartę Moja Biedronka. A teraz już macie do czwartego jedenastego resztę ofert, więc spokojnie, nie trzeba się spieszyć. Więc tak, kawa mielona Tchibo Family, inna tutaj jakaś edycja, to jest czternaście złotych, a nie dwadzieścia, pół kilograma. Limit dzienny cztery opakowania. Kabanosy berlinki, jeżeli weźmiecie dwa razy, no to wychodzi po trzy złote za jeden. Dalej, parówki berlinki, jak bierzecie dwa opakowania, no wtedy po cztery złote, a nie praktycznie po siedem. I tutaj inne, jeśli chodzi o jalapeno z serem i z kurczaka, no to trzy siedemdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. I kawa Tchibo czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, cały aż jeden kilogram. Normalnie kosztuje sześćdziesiąt trzy złote. Duda dwieście pięćdziesiąt gram filet pieczony z, pieczony z kurczaka sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. Normalnie kosztuje jeden dziewięć złotych, więc dwadzieścia dwa procent taniej. trzydzieści pięć złotych za kilogram wchodzi na tej promocji. I kawa ziarnista Barista Dallmayr czterdzieści pięć złotych za kilogram, normalnie dyszkę drożej. Osełka pięćset gram za trzynaście złotych, a nie osiemnaście mlekowita, więc to ja na pewno sobie kupię. I słuchajcie, parówki wędzone z kurcząt kilogram. Jeżeli weźmiecie dwie paczki, no to wtedy sześć złotych. Normalnie osiem czterdzieści siedem za kilogram. I patrzcie, pięć pięćdziesiąt za schab wędzony lub szynka gotowana w plastrach Kraina Wędlin. Więc to też jest super oferta. Normalnie trzydzieści dziewięć za kilogram wychodzi, w sumie czterdzieści złotych, a tutaj dwadzieścia dwa złote, więc prawie dwa razy taniej, więc warto. No ja to też sobie na pewno kupię. I oferta już ostatnia, szynka klasyczna Kraina Wędlin, dwa pięćdziesiąt za sto gram, normalnie trzydzieści trzy, więc też troszeczkę taniej. I co chcę wam powiedzieć, lajkujcie proszę, bo nikt to nie robi, zaraz inne oferty, zaraz proszę obejrzeć całą gazetkę na kanale. Dzięki, pa!